Sponsorem odcinka jest S F D, największy sklep z odżywkami, suplementami oraz żywności dietetycznej w Polsce.
Witam, słuchajcie, jesteśmy świeżutko po, po cage'u, po cage'u specjalnym. Amadi, witam.
Wiesz co, welo wyciągnąłem z buzi, nie
<laughs> e, grubo, dużo, dużo się działo, szczególnie na początku, potem już trochę wyhamowało. E, twoje podsumowanie.
Ja też wagę, wagę już też robię i szybko w miarę się energia skończyła. Jak mój tata wleciał, to już w ogóle mi tak miks emocjonalny, no kurde, ja, ja, ja szczerze mówiąc nienawidzę Alana jak nikogo kurnego, ale nie wiem, czy on go przypadkiem nienawidzi bardziej, bo jak, wiesz co, dla każdego człowieka um, są rzeczy święte, nie? I Alan mówi, że nie mam przyjaciół i tak dalej, chociaż uważam, że prawdziwych mam więcej niż on, co nie? Mhm. Bo chodzi o prawdziwą, ale faktycznie nie bujam się z influencerami, chociaż mógłbym, nie bujam się z różnymi ludźmi. <laughs> To daj, daj to. Nie bujam się.
Słuchajcie, tutaj e, mogę powiedzieć kto, co mogę. Pan Darek, słuchajcie, zarządził, liczy mi czas wywiadu.
Ale nie, nie, to nie chodzi o czas wywiadu.
Ten groźny... Nie?
E, a zaraz ci powiem, zaraz ci powiem, ale rodzina jest dla nas święta, jesteśmy, jesteśmy uważam, że bardzo rodzinni i każdy za każdego wskoczy w ogień.
A co?
Jak, wiesz, w ogóle on gada, ja powiedziałem, że wycofuję się z, z powodu choroby swojej mamy. Ja nie chciałem tego w ogóle mówić publicznie, zacznijmy od tego. Nie chciałem, tylko wtedy tamta federacja, nie wiem czy wiesz, że wystawiła oświadczenie, e, grożąc mi karami i tak dalej, więc...
Mhm. Było, było.
A ja ich tylko poprosiłem, żebym nie musiał dzisiaj na program, bo, bo nie spałem całą noc, bo wczoraj się dowiedziałem, bo nie spałem nawet minuty i przyszedłem jak zombie. I że wieczorem im powiem tylko co. Oni mi powiedzieli spoko, yy, próbuję zasnąć i się dowiaduję, że nagle oni wstawili oświadczenie, a mi mówiąc co innego. No i później, wiesz, on y, cisnął, że moja mama nie była, y, cisnął, że moja mama nie była cho y, chora, że sobie wycieram nią twarz i tak dalej, no to przecież dla człowieka, dla którego, y, wiesz, ma tylko żonę i syna, jest wszystkim.
Weź trochę tutaj w prawo, co?
Ja właśnie e, zawalczę dla swojej rodziny, mhm. zawalczę dla swojego ojca, bo i, i, i naprawdę go skrzywdzę. I powiem ci, że to eskalowało tak daleko, że do tej pory gadał różne głupoty, pomawiał mnie, więc niech spotka się twarzą w twarz z prawdą. I tu już mój masz od członka mojej rodziny. Odliczamy. Odliczamy. Wiesz do czego? Do piątku. I niech sobie nikt nie myśli, że to nie wleci. Niech sobie tylko nikt nie myśli.
Czyli to, o czym ty mówiłeś, o czym ty zapowiadałeś, tak?
Tak, spotkanie z prawdą twarzą w twarz, a później już tylko w pierdol i do kanałów.
Okej. E, mocny masz ten tutaj swój team ze swoim tatą, co? Bo to już nie jest pierwszy raz, kiedy on e, interweniuje. Kiedyś była podobna sytuacja, nie wiem, czy pamiętasz, z Adrianem Polakiem.
No tak. I jest jedyną osobą, która <laughs> dała radę wbiec, ominąć ochroniarzy.
E,
I to prawda, ale wiesz, tam było ciemno, nie?
tylko dwa razy się potknął.
Nie, on tam nigdy nie był, nie był nigdy tam, więc mógł tego schodka nie widać, a, e, no ale dobiegł wtedy do Adriana.
Tak, tak, no nie, no tak, tak, no prawda.
E, e, Ale wiesz, no ja, to nie jest tak, że ja napuszczam swojego ojca na kogoś czy coś takiego, tylko po prostu w momencie, gdy konflikt dotyka mnie, to się ojciec nie w***a, ale jak y, są w***ani bliscy, w tym najważniejsza osoba chyba y, dla niego w życiu moja mama, ja jak o tym myślę, to <clears throat> to jest to dla mnie emocjonalne i nie myślcie sobie, że ja pękam psychicznie.
Tak, ale No tak.
Ja naprawdę przysięgam wam, że bardzo chcę tej walki, ale, ale, ale no, rodzina jest dla mnie wszystkim dosłownie.
E, Ale tam też poszło trochę niezrozumienie, bo on e, mówił wręcz właśnie dobrze, on się chyba przeprosić, potem nawet przeprosił, nie?
Ale wiesz, dzisiaj, dzisiaj nie ma znaczenia nawet, co mówił, ważne jest, co mówił miesiąc temu. Jak zostałem pocięty, e, to też e, gadał wtedy i nakręcił na mnie falę hejtu, o i co z tego, że przeprosił dwa lata te, później? Myślisz, że to kogoś obchodziło dwa lata później? Ym, a, a takie łatki farmazonów zostają do dzisiaj.
E, Amadi, dużo się działo na samym początku, e, wtedy kiedy tam Natan się położył. Ja nie spodziewałem się, że w ogóle ktoś pozle...
Ja go naprawdę chcę zrobić, kurwa. Ja go naprawdę chcę skrzywdzić, chcę go z***ć. E, mój ojciec aż życzy mu tej e, choroby, którą miała moja mama, ale ja uważam, że, że to, co się wydarzy w ciągu najbliższych kilku dni, i tak go wykończy. I tak go wykończy. I e, on jest tak karany przez życie, bo Bóg, w którego wierzy, widzi, jakim jest, jaką jest kanalią.
Mhm. Słuchaj, czyli teraz pomimo nawet tego, gdyby się odezwał do was, to ty tak czy siak to puszczasz w piątek?
Ja nie wiem, ja nie gwarantuję, czy to będzie puszczone, czy nie. Ja chcę, ja mu daję szansę, na którą nie zasługuje. Dlaczego mu ją daję? Nie wiem dlaczego. Nie umiem na to odpowiedzieć, ale on jest głupi, więc z niej nie skorzysta.
Mhm. E, ale też musisz...
Dałem mu ją ze świadomością, że nie skorzystał, żeby później czuć się chyba w-, dobrze na sumieniu, że dałem mu szansę.
Ale też musisz uważać w tym pojedynku, kurczę, no bo wiesz, co by nie mówić, Alan trochę tych pojedynków no, przegrał, ale trochę też ich wygrał. Długo trenuje, e, technicznie on jest bardzo dobry, na tarczach wygląda świetnie. E, to nie będzie taki łatwy pojedynek.
Mm, nie uważam. Uważam, że będzie łatwiejszy niż się ludziom wydaje. Stary, ja wiem, po co tam wchodzę. Ja wchodzę go skrzywdzić. Zawsze jak biję ludzi ze złą intencją, czyli z intencją zrobienia komuś krzywdy, e, albo jak a, a agresja i adrenalina we mnie buzuje, od której jestem uzależniony, to przy takich walkach mam jej tak niesamowitą dawkę, że nic mnie, stary, nie zatrzyma. Co innego jest, jak wychodzę do kogoś, do kogo nie mam konfliktu, a ja go w-, nienawidzę w głębi serca i ja mu nie życzę źle. Ja mu gwarantuję, że w tym życiu będzie miał k***a.
Może zakończymy medialnie nasz konflikt. Medialnie.
Medialnie. Zobaczymy, co będzie dalej. E, słuchaj, dużo też było emocji pomiędzy Natanem właśnie a e, Alanem. Jak ty możesz to właśnie skomentować? X pięć.
Ja mogę skomentować to w taki sposób. Jedni mogą pomawiać e, i dawać e, niestworzone fakty, to dlaczego Natan nie może? Nie wiadomo, czy, wiesz, ja nie mówię, że tak było, czy tak nie było, co nie? Ja mówię, że, dla, że o to mu chodziło. Dlaczego to nie działa w dwie strony?
A ty jak w ogóle się spodziewałeś, że to będzie wyglądało? Bo na początku było ogólnie okej. Wszystko się zaczęło po tym, jak wstał Sequento i e, chciał zliściować właśnie Natana.
Mm, ty, no stary, tam woda się rozlała. E, Alan podbiegł kopnąć, e, Alan podbiegł kopnąć, e, soccer kickować Natana. No to wiadomo, że od razu wstałem, żeby zainterweniować. E, tam nie wiem już, czy na wodzie, czy ktoś mnie szarpnął, e, wypiłem się, co nie? Ty, ale czuję, że coś mnie tak lekko dziobie, nie? Patrzę do góry, mówię, ty, ochroniarze mnie kopią, nie? Bo tylko ich widzę nad sobą, a coś mnie dziobało. No. I okazało się, że Sequento mnie kopał, ale robił to tak lekko, co nie? Że tak, robił to tak lekko, że nawet nie mam po- poczucia takiego, nie?
On ciebie?
Żeby mu wypić, wiesz, o co mi chodzi? Ale niech uważa, bo inaczej, mi na niego złość przeszła. Zasad- dość śmieszny gość, tak, o, w ten sposób. Jakby nie czuję nienawiści, co nie? No, ale, ale jak się...
Ja myślałem, że macie luz.
No tak, bo on chciał, <laughs> mówi, że kopnął, to ale jak się uzbiera, to go gdzieś tam koń. Ja to niczym jakby go ko- koń w głowę kopnął, nie? Więc też niech, niech kontroluje, wiesz, swoje zachowania. E, I, a i tak jakby bym zauważył, że kopie Natana, to też bym mu przypił, no ale... No nie wiem, no zbiera mu się, o. Zbiera mu się na razie.
Mieliście co, taki swój team, co? Trójkę.
Eee, Święta Trójca. E.
<laughs> Natan mówi, że ciosa nie lubią, słuchajcie.
E.
Żartuję.
Um.
Dzisiaj mi się dwoiło w ogóle w oczach dwóch.
I tak nie jestem do końca zadowolony, bo uważam, że nam już się nie chce przed kam- Ja, jak go widzę poza, to wtedy mam ochotę się rzucać. Nie umiem ci tego wytłumaczyć, bo wtedy czuję, że a może coś się uda go wyszarpać, go uderzyć. Nawet się zastanawiałem, czy nie rzucić stąd szklanką go w głowę, ale mówię, nie, bo zaraz będę patologią, tylko że ja bym w życiu, w życiu takich rzeczy nie zrobił, ale jak jego widzę, to otwiera mi się nóż w kieszeni. No.
Słuchaj, no jest walka za trzy dni, pewnie macie niemało pieniędzy do wyjęcia, także Amadi, ja ci dziękuję za dzisiaj. Licznik, słuchajcie, licznik jest.
Dzięki. Tyka, tyka. On, <laughs> ale wiem, że żyje tą nadzieją. Demony wracają. Na razie myślicie, u, ty zawsze tak zapowiadasz. Jedyne, co na razie zapowiedziałem i nie wyszło, to numer, y, film numer dwa na Arka.
Powiedziałem, że jedna osoba pozostawia ten przycisk, teraz ten przycisk leży w moich dłoniach. E, Ja też, też uważam, że na tyle, na ile Arek zasłużył, karma do niego wróciła. E, uważam, że po prostu nasze rachunki się wyrównały i tam chyba później miałbym, czułbym wyrzuty sumienia.
Mhm.
A tu zasnę jak dziecko, bo ja wiem, że universe, co nie? Że te wszystkie rzeczy, których my nie jesteśmy w stanie pomóc, yy, pojąć, co nie? Wracają teraz do tego złego człowieka. Yy, zastanawiam się tylko ta historia, jak się go zapytałem o tą Agatę, bo to jest yy, info bezpośrednio od dziewczyny, ale może mo, mo, można, mo, mogła, mogła kłamać, więc, więc nie chciałem tutaj mówić, że pewniak za to. Tik-tak. Masz pewne jak w banku.
Tik tak. Kończymy. Dzięki za dzisiaj. A nie, <laughs> czekaj, dawaj tak, bo miałem się.
Sorry, I'm sorry.